Po pierwsze z tym, że większość pozycjonerów nie, nie zwraca uwagi na instrukcje, czy też nie ogląda naszych szkoleń, ponieważ my zawsze rekomendujemy, jeśli czegoś nie wiemy, lepiej od razu zobaczyć instrukcję wideo albo klasyczne instrukcje, zobaczyć F A Q, albo napisać do nas i wtedy otrzymacie konkretną odpowiedź, jak prawidłowo zacząć konfigurowanie kampanii reklamowej, tak? Wszystkie te ustawienia nasz specjalista opowie, jak dokładnie to wszystko zrobić, tak? Chodzi o to, że większość pozycjonerów, na przykład dla niskokonkurencyjnych fraz kluczowych, wybiera tryb długi, e, przepraszam, wybiera tryb automatyczny, tak? W trybie automatycznym e, to jest tryb dla osób początkujących, ale my zawsze rekomendujemy ten tryb e, wykorzystywać e, w celu pozycjonowania fraz wysokokonkurencyjnych, tych bardziej popularnych. E, Tryb automatyczny polecamy w pozycjonowaniu fraz wysokokonkurencyjnych. Frazy nisko- i średnio konkurencyjne polecam pozycjonować w trybie długi ogon. To są tryby zautomatyzowane i dla osób początkujących to jest najbardziej prawidłowe podejście, ponieważ wystarczy dodać frazę kluczową i uruchomić pozycjonowanie. Jeśli chodzi o inne tryby typu długi, typu tryb Twój budżet, tryb pół